Pytanie z Niemiec.
My daughter is special.
Moja córka ma zespół Aspergera i wymaga specjalnej opieki.
She has Asperger autism. How can I support her without thinking too much?
W jaki sposób mogę ją wspierać, nie zatracając się w tym?
Do you have advice? Ah, just remember, it's whenever you have a relationship, any sort of interesting relationship, then of course it's never about me, it's never about, in this case, your daughter.
Pamiętajcie, że w każdej relacji, także w trudnej relacji, nigdy nie chodzi o mnie, ani w tym przypadku o twoją córkę.
And I'm sure you have other children as well, have a husband, other people.
Masz też na pewno inne dzieci, masz męża, są wokół ciebie inni ludzie.
It's all about us.
Chodzi tu więc przede wszystkim o was.
But don't look at it as one person or two person or three, it's the whole family.
Nie należy rozpatrywać tej sytuacji, jakby dotyczyła tylko jednej, dwóch czy trzech osób. Dotyczy to całej rodziny.
So when you just change, it's all about us.
Chodzi więc o nas.
So how can we be happier?
W jaki sposób my możemy być szczęśliwsi?
We can have a bit more energy.
Jak możemy razem wykrzesać więcej energii?
We can have a wonderful time.
Jak może nam się żyć lepiej?
And sometimes the thing with person who's Asperger, autistic, Down syndrome, oh, because Down's is something which I saw when I was very young and seen it even now.
Czasami dotyczy to też osoby z zespołem Aspergera czy z zespołem Downa. Znałem takie osoby, kiedy byłem bardzo młody i to niesłychane, jak bardzo nasze społeczeństwo otworzyło się na ludzi, którzy są trochę inni od pozostałych i zaakceptowało ich.
Wonderful just how our community has opened up and accepted people who are a little bit different.
Dotyczy to również osób ze schizofrenią.
And of course also schizophrenia. Again, that there's something about that.
Jest coś wyjątkowego, co wiąże się także z tą szczególną cechą.
I want, I'm not gonna call it disease.
Nie nazwę jej chorobą.
Difference.
Tutaj również warto dostrzec piękno.
Please just see the beauty in that. Sometimes hard to do.
Czasem to trudne, ale czytałem kiedyś pewien wspaniały artykuł.
But there was one article which I read, which I was well done, was where instead of denying the reality and the experience of those in the middle of a very tough schizophrenic experience, you acknowledge it.
Opisano w nim, że zamiast przeczyć temu, co przeżywają osoby w trakcie ostrego epizodu schizofrenii, należy uznawać to za prawdziwe.
That's what they're seeing, experience.
Te osoby naprawdę doświadczają tych przeżyć.
Fine. Because imagine what you think you see, what you think you believe is rejected and challenged by other people who you care about and love.
Wyobraźcie sobie, że to, co widzicie i w co wierzycie, jest odrzucane i podawane w wątpliwość przez ludzi, których kochacie.
That doesn't really start on the right foot at all.
To podejście nie wydaje się odpowiednie.
But if you can just acknowledge it, how can we deal with it?
Ale jeśli człowiek nie uzna tego za prawdziwe, jak inaczej sobie z tym poradzić?
It's about us, different person's view upon existence.
Tu chodzi o odmienne postrzeganie rzeczywistości przez niektóre osoby.
Changes things. That's respect, rather than I'm superior, I'm right, you're wrong.
Należy to uszanować, zamiast temu przeczyć, okazując wyższość swojej racji. Kiedy więc przyjmiemy, że chodzi o nas, z szacunkiem, życzliwością i miłością,
So when it's about us, with respect and kindness and love, it's amazing just how different responses we have to what some people find intolerable.
to niesamowite, w jaki sposób zaczynamy inaczej postrzegać rzeczy, które innym wydają się nie do przyjęcia.
Because you don't watch it, I don't watch the T V, but every now and again somebody shows, sends me something on the internet.
Nie oglądam telewizji, ale od czasu do czasu ktoś przesyła mi filmik z internetu.
And there was this one Uh, little scene. There was this one American guy.
Pamiętam scenę z pewnym Amerykaninem. Jego syn miał autyzm.
He had a son who was autistic, and this man would go on these, was it Iron Man runs and stuff.
Ten człowiek brał udział w słynnych biegach wytrzymałościowych i zawsze zabierał swojego syna ze sobą.
He'd always take his son with him. He was running like thirty kilometers, you know, through the rain or up mountains and stuff.
Biegł trzydzieści kilometrów przez góry w bardzo trudnych warunkach, całą drogę niosąc syna na plecach.
The son would be on his back. He'd carry him everywhere.
Był z nim wszędzie.
And you could see the look on the son's face, you know, just the joy when he finished the race.
I wystarczyło zobaczyć wyraz twarzy tego chłopca. Tę radość, kiedy dobiegli do mety.
It was inspiring.
To było takie inspirujące.
That son
Ten chłopiec był tak blisko taty.
was just so close to his dad. His dad was doing things, and you could see just the joy on that son's face.
Ten z kolei brał udział w takich przedsięwzięciach i mógł zobaczyć radość na twarzy autystycznego syna.
It was autistic.
To było piękne.
Brilliant. So what we're doing here is expanding our, what we can sort of encompass and embrace and accept and be with.
Staramy się więc rozszerzyć nasze zrozumienie i akceptować możliwie jak najwięcej zachowań trudnych do pojęcia.
So how you support her by supporting us,
Jak zatem możesz najlepiej wspierać córkę?
the whole
Wspierając całą rodzinę.